Andrzej nie jest typowym mastiffem. Tak widzicie, bardzo ładnie sika. Może wytłumaczę taką różnicę. Większość z Was najprawdopodobniej oglądając tego psa, tego sikającego psa, przepraszam, jest bardzo zdziwiona, że Andrzej to mastiff. No wcale mnie to nie dziwi, dlatego że to jest pies, którego szukaliśmy. Zresztą psy w tym typie wyszykujemy no, bardzo sporo czasu trzeba poświęcić, żeby znaleźć coś unikatowego. Eee, oglądając dawno, dawno temu mastiffy, imponował nam rozmiar, tak? Natomiast nie podobała nam się ich tusza, nie podobał nam się ich całkowity brak cech użytkowych. Chodź, chodź. Były psami tchórzliwymi, bojącymi się własnego cienia, można powiedzieć, tak? Bez cech użytkowych przed przeciwnikami uciekały. Natomiast większości ludzi e, imponował rozmiar tego mastifa. No i kupowali sobie kłopot, tak? Psy się nie ruszały. No, można było powiedzieć, że były wstydem dla swojej rasy. Około osiemdziesiąt procent hodowli w tej chwili kultywuje, jak to się mówi, psy, mastify w starym typie, tak? Gabaryt, rozmiar, żeby to się szybko i dobrze sprzedało. Natomiast mają w dupie selekcję na to, żeby mastiff był tym, kim były jego, były, byli jego proto, protoplaści. A zapewne wiecie, że początek mastiffa bierze się od psów bojowych, używanych do walki z ludźmi, legiony rzymskie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tutaj wchodził i przytaczał historii. Natomiast ten film e, poświęcam wszystkim tym, którym Mastiff kojarzy się z grubym, otyłym, tchórzliwym psem. Grupa hodowlana MASTINEUM powstała ponad dwadzieścia lat temu. Od samego początku poszukiwaliśmy psa dużego, sprawnego, ale psa, który przede wszystkim w pierwszej kolejności do czegoś służy. Na palcach jednej ręki można w Europie policzyć psy, mastify, który, którzy, które posiadają te cechy. W związku z czym ja pobieżnie, ale czytam, poczytuję sobie wasze komentarze na TikToku, na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Większość z Was jest bardzo, tak jak mówiłem, jest bardzo zdziwiona, że Mastiff, że Andrzej to Mastiff. No i tak jak powiedziałem, w naszej opinii Mastiff ma być psem dużym, silnym, o mocnym kośćcu, kośćcu, ale przede wszystkim z nienagannym ruchem. Ma potrafić stróżować, ma potrafić wykorzystać siłę swoich szczęk, bo narzędzie to jest jedno, ale żeby potrafić wykorzystać to narzędzie, to jest druga sprawa. No, kupa idzie, <laughs> także załapaliście się. Eee, co jeszcze? Eee, nie ma być psem, nie ma być psem agresywnym, nie ma atakować, tak? Ale ma podjąć obronę, pokazać dominację i umieć wykorzystać to, czym, kim jest. Takie mastify wypuszcza grupa hodowlana MASTINEUM. Zapraszamy. Zobaczcie, jak ten pies się rusza. Wcale się nie dziwię, że większość z Was nie kojarzy go z mastifem. Zapraszamy do rezerwacji. Zapraszamy do odwiedzin. Reda, Jagatowo, Bydgoszcz. Zapraszamy.